Włoski tenor Andrea Bocelli trzydziestego sierpnia wystąpił na stadionie Cracovii w Krakowie. Na próbie światowej klasy śpiewak gościł sześćdziesięcioosobową grupę z Miechowa na czele z księdzem Mirosławem Kaczmarczykiem, proboszczem Bazyliki Grobu Bożego w Miechowie. Warto dodać, że byli to jedyni goście znakomitego tenora, którzy mogli porozmawiać z nim tuż przed koncertem.
No dzisiaj wielka radość dla naszej wspólnoty parafialnej parafii Grobu Bożego w Miechowie, dlatego że dzięki wielu osobom mogliśmy tutaj przyjechać na przygotowanie do koncertu dzisiejszego, który będzie miał miejsce o godzinie dwudziestej. Andrea Bocelli, muzyk światowej sławy. Przyjechaliśmy z Miechowa z wieloma grupami, a więc z tymi osobami, które w jakiś sposób dotknięte są trudną życiową sytuacją, ale artysta, który dziś z nami się spotkał, na pewno dodał otuchy, nadziei, radości, ponieważ sam dotknięty jest cierpieniem braku wzroku.
Sobotnio-wieczorny koncert zgromadził tłumy wielbicieli Włocha. Artyście towarzyszyła między innymi włoska sopranistka Alessandra Marianelli. Mniej tłoczno było natomiast na próbie tuż przed koncertem, na którą zostali zaproszeni przedstawiciele różnych instytucji z Miechowa. W skład sześćdziesięcioosobowej grupy weszli przedstawiciele Domu Pomocy Społecznej w Miechowie, Hospicjum, Domu Dziecka i Ośrodka Rehabilitacyjno-Edukacyjno-Wychowawczego, a także mieszkańcy Domu Kombatanta i Schroniska Świętego Brata Alberta. Wszyscy byli wraz z opiekunami. Wszyscy też mogli porozmawiać z wielkim artystą i zrobić sobie pamiątkowe zdjęcie. W rolę tłumacza wcielił się ksiądz doktor Jan Nowak, wykładowca Pisma Świętego w Seminarium Duchownym w Kielcach.
Księże, jak doszło do spotkania z dzisiejszym artystą?
Je, je, jeden Pan Bóg wie, jak do tego doszło. E, jedno jest pewne, że no, dzięki życzliwości różnych, różnych ludzi w Polsce i za granicą udało nam się, udało nam się zorganizować no, takie absolutnie nie, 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 niespotykaną rzecz, mianowicie, że mieliśmy możliwość tu z grupą parafian być na próbie generalnej koncertu Andrea Bocellego, który, który będzie miał miejsce dzisiaj, dzisiaj wieczorem. No jeszcze do tej pory jestem cały poruszony, bo, bo dopiero co odszedł od nas i mieliśmy możliwość z nim się spotkać, zrobić zdjęcia, przedstawić mu się, powiedzieć, skąd jesteśmy i w ogóle co tu robimy.
E, wyraźnie był, był tym wszystkim jakiś taki zainteresowany, ale i wzruszony, gdy powiedzieliśmy mu, że no, szczerze mówiąc są to reprezentanci wszystkich tych najbardziej, że tak powiem, w jakiś sposób dotkniętych cierpieniem grup parafialnych.
Obecni podczas próby generalnej włoskiego tenora goście z Miechowa, którzy mogli porozmawiać ze światowej sławy artystą, byli pod jego ogromnym wrażeniem.
Bardzo dobrze wypadł, ślicznie wypadł y, występ. Bardzo mi się podobało. W imieniu mieszkańców i całego D P S-u w Miechowie dziękujemy za tak bardzo przygotowany, fajny występ. Yy, nigdy takiego występu nie widziałem. Bardzo jestem wzruszony.
Wrażenia bardzo, bardzo duże. Jest to niesamowite mm, móc tutaj przyjechać, móc być na tej próbie generalnej, bo to nie każdy może i tak jak sami tutaj widzimy, jesteśmy tutaj sami. Ja przyjechałam tutaj troszkę tak w imieniu swoich pacjentów z hospicjum, bo są to osoby ciężko chore, leżące i które nie mogły tutaj ze mną przyjechać, ale zabierałam każdego w sercu i po prostu będę się dzielić wrażeniami.
E, Jestem pod wrażeniem. E, I tak, i wszyscy, którzy tu jesteśmy, ja jestem, e, ja reprezentuję zarząd Polskiego Stowarzyszenia na Rzecz Osób z Upośledzeniem Umysłowym i bardzo chciałem podziękować tutaj księdzu proboszczowi za umożliwienie nam tego e, te, udziału w próbie generalnej. E, Wrażenia są olbrzymie. Po raz pierwszy jestem w ogóle w życiu na takiej próbie, e, bo tak, no byłem na jakichś koncertach, ale na próbie nigdy nie byłem jeszcze. Także to jest y, dla mnie, jest duż, dla mnie duże wrażenie.
Chciałam podziękować przede wszystkim księdzu proboszczowi, że nas zaprosił. Mieszkańcy bardzo zadowoleni, wrażenia naprawdę nie do opisania. Miałam gęsią skórkę.
Na pamiątkę spotkania ksiądz Mirosław Kaczmarczyk na ręce włoskiego tenora przekazał odlew z ołtarza głównego z Bazyliki Grobu Bożego w Miechowie, przedstawiający scenę zmartwychwstania. Znany artysta otrzymał także kwiaty i zaproszenie do odwiedzenia Bazyliki Grobu Bożego w Miechowie.